Witajcie moi kochani, witajcie moi kochani. Witajcie moi kochani, z tej strony Adam. Dla tych, co mnie nie znają, ja jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który zajmuje się pracą z energią. Jestem jasnowidzącym, jasnowiedzącym człowiekiem, który zajmuje się pracą z najwyższą energią światła, miłości. <clears throat> Oczyszczam przestrzenie z różnego rodzaju negatywnych energii. Oczyszczam ludzi, zwierzęta. <clears throat> Przepraszam. W miarę potrzeby. Moi drodzy, dzisiaj jestem tutaj z przekazem, z przesłaniem, ale to za chwilkę. Dajmy sobie parę sekund. Ja w tym czasie tylko przejdę po picie, żeby wam tutaj właśnie nie krząkać. Już jestem, moi mili. <clears throat> A więc tak, jesteśmy teraz w czasie przemian energetycznych zarówno całej ludzkości, jak i nas samych. Co za tym idzie, mamy niekiedy objawy właśnie tego przejścia. W myśl zasady, że bez tych objawów, bez zmiany, no niestety nie dokona się to, co się ma dokonać. Jeżeli dokonuje się zmiana, niekiedy bywają też, poza oczywiście tymi oczekiwanymi dobrymi efektami, bywają też efekty dokuczliwe, o których nieraz wspominałem przy rozkładach, przy filmach różnego rodzaju. Dzisiaj chciałem troszeczkę wspomnieć i powiedzieć troszeczkę, z czego się biorą niektóre objawy, co reprezentują i czy są groźne, czy możemy coś z tym zrobić, bo to troszeczkę ważne w dzisiejszych czasach. Po pierwsze, tak jak powiedziałem, weszliśmy już w tym miesiącu w energię pasu fotonów, pasu bardzo, bardzo jasnej i bardzo transformującej energii. Wiele osób odczuwa w tym czasie aktywację, pracę ze swoją czakrą przestrzenią serca, ze swoją czakrą przestrzenią tutaj trzeciego oka, szyszynki, całej głowy, tych czakr wyższych, można powiedzieć. Niektórzy, jak na przykład u mnie słyszycie, niekiedy właśnie mają na przykład jakąś pracę, na przykład z czakrą gardła, gdzieś jakieś chrypy, prawda? No to jest naturalne, nie chodzi tutaj o chorobowe rzeczy.
<clears throat> Wiele z tych objawów, które teraz wymienię, i tu nie chodzi o chorobowe żadne rzeczy, bo jeżeli macie jakieś podejrzenie choroby, czy to trzeba oczywiście pójść do lekarza, k temu zrobić badania i w ogóle to nie ulega żadnej wątpliwości. Mówimy tu o objawach związanych właśnie z tym transformacją energetyczną, takich dokuczliwych, które niekiedy, a nawet często przydarzają się. Pierwszym takim dokuczliwym objawem, który bardzo możemy odczuwać, to są wychodzące z nas emocje, próbujące się uwolnić. Nie takie emocje, które normalnie nam towarzyszą każdego dnia, ale takie, które próbują się uwolnić. Takie, które gdzieś mamy zablokowane. Jak to się objawia, jeżeli mamy gdzieś zablokowaną? Bardzo często objawia się to jakimś bólem, jakimś stanem takim napięcia bardzo nieprzyjemnym, wywołanym czasem bez przyczyny, czasem z drobną przyczyną, jeżeli to są jakieś rzeczy na przykład gdzieś wpadające w jakieś traumatyczne energie, czy jakieś po prostu energie, które mamy do przepracowania. To wtedy też bardzo często wchodzą właśnie tego typu dodatkowe energie. One mogą się kumulować w różnych częściach ciała. Najczęściej są to kumulowane z sercu, gdyż tam mamy gdzieś jakieś może ukryte żale, jakieś ukryte dawne może, czy to do siebie, czy do świata, czy do czegokolwiek, czy może jakieś ukryte złości, może jakieś niezakończone relacje. To wszystko bardzo często odkłada się w sercu, ale też bywa, że odkłada się w jakimś innym organie. Na przykład negatywne emocje bardzo często odkładają się w nadnerczach, a nawet w wątrobie i powodują wtedy dyskomforty. Jeżeli czujemy taki nacisk w klatce piersiowej, tak jak powiedziałem, nie chorobowy, nie związany z żadną chorobą, bo to jest zupełnie co innego. To może być objaw takiego ciepła, takiego nacisku, takiego mrowienia w klatce piersiowej lub bólu całego kręgosłupa, który nie jest wywołany tym, że przećwiczyliśmy się, przetrenowaliśmy, nie wiem, cały dzień jesteśmy na nogach, tylko tym, że po prostu mamy tą zmianę, tą transformację, czujemy taki inny ból niż typowo fizyczny, jakby był po zmęczeniu czy jakiejś chorobie. Kolejna rzecz, którą możemy poczuć, tak jak wspomniałem o czakrze gardła, możemy poczuć różnego rodzaju chrypy, różnego rodzaju no brzydko powiem, ale odcharkiwania, różnego rodzaju oczyszczania się nawet zatok, czyli spływania tego, brzydko mówiąc, śluzu z zatok, sam, który bardzo często nie mógł się uwolnić, zaczyna się uwalniać po prostu, żebyśmy mieli odblokowane te części szlaku energetycznego, tak nazwę niefachowo, które po prostu normalnie były blokowane. Można je oczywiście też odblokować samemu, na przykład stosując, jeżeli ktoś lubi rapę czy inne tego typu sposoby, bo one też odblokowują po prostu, powodują to, że ten śluz spływa i odblokowują, ale w naturalny sposób może się to dziać. Bez żadnych, jak to mówię, wspomagaczy. To jest naturalna rzecz. Możemy czuć zwiększoną potrzebę snu, zwiększoną potrzebę odpoczynku. Może okazać się, że nas wiele rzeczy, które normalnie nie wpływały na nas tak może, teraz zaczynają nas drażnić. Dostrzegamy szczegóły, których normalnie nie dostrzegaliśmy. Te szczegóły niekiedy mogą okazać się szczegółami, które zmienią nasze postrzeganie pewnych sytuacji z dnia na dzień, bo okaże się, że coś do nas dotrze, czego przez całe życie nie zobaczyliśmy. Kolejna rzecz, która się dzieje, to jest oczywiście praca z czakrą, tak jak powiedziałem, z całą głową, z czakrą tutaj zmysłów, czakrą trzeciego oka, czakrą tutaj korony. Mogą objawiać się bardzo dużymi, silnymi objawami bólu głowy. Mogą być to takie bardzo migotanie, takie jasne, jasne jakby światło, które próbuje się gdzieś przebić przez starą warstwę, jeszcze nie do końca aktywną, nie do końca jeszcze, prawda, gotową do tego, już próbuje się przebić. Możemy mieć takie przebłyski, możemy mieć szumy w uszach, które normalnie nie występowały, nie są, tak jak powiedziałem, z przyczyn chorobowych czy nadmiaru na przykład kofeiny, tylko po prostu zaczęły nagle, one przejdą, ale mogą być bardzo dokuczliwe, mogą być nawet bolesne, bo jeżeli mamy oczyszczanie na przykład czakr uszu, czy to mogą nas bardzo boleć, na przykład jeżeli mamy oczyszczanie czakry oczu, to mogą nam się bardzo, bardzo szybko, bez większego powodu bardzo męczyć w normalnych, naturalnych warunkach wzrok. To jest bardzo niekiedy dokuczliwe, bolesne. No, to musimy przejść, bo jeżeli chcemy przejść transformację o tak sobie, żaden mistrz, żaden, czy to Chrystus, czy to Budda, czy to jakikolwiek mistrz, który był na świecie i czy mistrzyni, która mówiła o rozwoju duchowym jakimkolwiek. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Każdy mówił wręcz odwrotnie. To trudna droga. I to jest prawda. Teraz jesteśmy, tak jak powiedziałem, zmuszani do, nasze ciała są zmuszane do przejścia na wyższy poziom funkcjonowania. Nasze wewnętrzne organy, tak jak powiedziałem, pozbywają się starych toksyn i to nie tylko dosłownie w sensie fizycznym, ale także tych emocjonalnych, które gdzieś tam, tak jak powiedziałem, gdzieś umiejscowiły się i wymagają po prostu odpuszczenia, wypuszczenia ich, nie zajmowania się nimi, nie wiadomo czego, rozpuszczenia ich, uwolnienia, pozwolenia im być w przeszłości. Tam mają miejsce. Tutaj, w naszej teraźniejszości już nie. To energię tego, czego nie pragniemy, czego nie chcemy. To nie wchodzimy w nie. Niech przejdą. Muszą z nas wyjść. Musimy je poczuć. Niestety nie ma tutaj. Co możemy zrobić, żeby ułatwić sobie? Jeżeli czujemy, że ta transformacja jest zbyt mocna, zbyt silna dla nas, no nie wiem, potrzebujemy, prawda, normalnie funkcjonować, a nie wiem, dostajemy migreny, bólu głowy. To nie takiego, że mamy chorobę migreny, tylko po prostu nagle nie wiadomo z czego, albo nie wiem, ciężko nam na przykład, nie wiem, poruszać się, bo gdzieś coś się umiejscowiło w nodze czy gdzieś. Poprośmy źródło, poprośmy o zharmonizowanie i no, że tak powiem, i zabezpieczenie nas, żeby ta energia transformacji płynęła spokojniej, żeby nie robiła nam krzywdy, bo my musimy funkcjonować tu i teraz. Nie jesteśmy w stanie, przynajmniej myślę, że większość z nas, pójść, nie wiem, i nie ma zamiaru tego robić, do jakiegoś Tybetu, do jakiejś jaskini i tam żyć, no, z dala od wszystkiego, to jest prawie niemożliwe. To musimy funkcjonować tutaj. Dlatego też jest ważne. Ważne jest też w dzisiejszym czasie uziemienie. Uziemienie energii, kontakt z ziemią, kontakt realny, kontakt z naturą, z drzewami, z energią ziemi, z energią właśnie uziemiających, energią kamieni, natury takiej czystej. Szczególnie jak używamy dużo urządzeń elektrycznych, laptopów, komputerów, jakichś komórek itd., itd. Uwierzcie mi, jeżeli byśmy po prostu byli bosymi nogami na ziemi, żadna elektrosmog by nam nie szkodził, ponieważ byśmy to uziemiali natychmiast. Gdyby uziemienie było, większość chorób wynikających właśnie z różnego rodzaju stanów zapalnych zniknęłaby. Tak, to jest fakt. To nie jest wymysł, to naukowcy już potwierdzili. Możecie poszukać. Ale teraz mniejsza z tym. Tak jak powiedziałem, duchowo też jest potrzebne uziemienie, czyli taki właśnie kontakt, tak jak powiedziałem, to co duchowe musi się zmieniać, bo teraz mamy szczególny nacisk na czakry, tak jak powiedziałem, wyższe, zaczynając od czakry serca, kończąc naprawdę na wysokich czakrach, jeżeli człowiek ma już do nich dostęp. I może być to bardzo dla wielu osób bardzo dokuczliwe w sensie, że mogą nie wiedzieć, co się dzieje, że nagle jakieś dziwne objawy, dziwne na przykład, nie wiem, kręcenie w głowie, czy nieprzyjemne jakieś objawy, które są naturalne. Dlatego o tym mówię, ponieważ niektórzy nie zdają sobie z tego sprawy, myślą, że to jest jakiś może objaw chorobowy, może ktoś ich atakuje, może nie wiem, co jeszcze się stało, a może obejrzeli ten film i dlatego głowa boli. <laughs> Nie, to nie tak działa. Tutaj jest ci, którzy naprawdę przechodzą proces transformacji, weszli w niego albo, tak jak mówię, kontynuują go, to mogą takie rzeczy odczuwać. Jesteśmy teraz, tak jak powiedziałem, w okresie potężnych przemian, zarówno słonecznych, jak i dosłownie indywidualnych i te objawy możemy czuć. Dlatego tak ważne też jest nie wchodzić w energię obce. Jeżeli widzimy, że coś nie jest nasze, nie wiem, pochodzi z telewizji, z mediów, z gazet, nie wiem, z czego tam chcecie, z komórki, może jeszcze macie jakieś media społecznościowe, czy jeszcze nie wiem co. Jeżeli wiecie, że to coś negatywnie wpływa, nieważne, czy to jest informacja o pogodzie, o jak to mówię, zagrożeniu, czy jeszcze o czymś innym, nie wchodźcie to. Jeżeli chcecie to obejrzeć, nie wiem, potrzebujecie, nieważne z jakiego powodu, to nie dawajcie temu żadnej energii, ani złości, ani smutku, ani radości, ani współczucia, nic. To jest scenariusz kogoś, nieważne, realizowany czy nie, ale jeżeli dacie energię jakąkolwiek tej negatywnej sytuacji, będziecie ją wspomagali. A ona oddziaływać będzie na was, bo wy, nie wiem, wkurzycie się, zezłościcie, zesmucicie i tak dalej. Nie róbcie sobie tego, nie warto. Ci, którzy tam to manipulują tym, nie są tego warci, żeby za nich stawać. Bo wy będziecie to płacili własnym zdrowiem, jeżeli nie. Ci, którzy oczywiście idą w przeciwnym kierunku i nie chcą kompletnie nic zmieniać i absolutnie ich to nie obchodzi, energie ich będą też nadal zmuszały i albo, że tak powiem, zrozumieją to w niedługim czasie, albo niestety takie osoby, takie dusze będą w ciągu najbliższych paru lat odchodziły z tego świata, będą nowe energie wchodziły. One dostaną przestrzeń swoją, której będą doświadczały tak, jak tego pragną. Ot i cała historia. To jest nic złego im się nie stanie, absolutnie. Dlatego dziękuję, że wysłuchaliście. Powiedziałem, że będę częściej wstawiał takie właśnie wglądy energetyczne, takie rzeczy, które dzieją się aktualnie i dotyczą nas, no bo nie chcę się bawić w jakieś polityczne i tak dalej, abstrakcyjne rzeczy. Niemniej jednak myślę, że takie informacje bardzo pomagają. Ja na przykład, jeżeli czasem dowiaduję się o niektórych rzeczach, mi wyjaśniają niektóre rzeczy, które mogłem też źle zinterpretować, mogłem czegoś nie zrozumieć. I wiem, że są osoby, które też gubią się w takich rzeczach, słyszą różnego rodzaju filmy, które mówią, straszą, nie wiadomo co. Nie dajcie temu energii. Te wszystkie straszące nas nie wiadomo czym strony, filmy, nie wiadomo co, oni się żywią tym albo przekazują tą waszą energię strachu, nie wiem, tego negatywnego w to miejsce, którego nie chcecie. Wy dacie energię współczucia na przykład do jakiejś wojny, a ją wspomagacie. Nie róbcie tego. Nie wiecie nawet, jak to działa. To nie jest tak, że to nie manipuluje. Nie dajcie się zmanipulować. To też jest kolejna rzecz, która teraz się dzieje. Jest taka manipulacja energią, manipulacja nami. Wmawianie nam rzeczy, które nie istnieją albo są nie małym zagrożeniem, ale zrobienie, chodzi o grupowy strach, grupową złość, grupową i tak dalej. Nie dajcie się w to wmanewrować. Jeżeli dacie się w to wmanewrować, to was pochłonie. Jeżeli byliście w trakcie rozwoju, możecie go stracić. A jeżeli nie byliście, to na pewno już nie wejdziecie. Jeżeli wasza taka wolna, okej, ale ja bym odradzał. To taka jeszcze kolejna rzecz, która się teraz dzieje. Żeby już więcej nie zanudzać, dziękuję, że byliście. Jeżeli wam się podoba, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli nie zasubskrybowaliście. Dziękuję wam bardzo, że jesteście, że kanał się rozwija, bo to dzięki wam jest ten kanał. Zawsze możecie napisać pod filmem swoją propozycję, może jakieś zastrzeżenie, może coś było nie tak, może było coś niewyraźnie, no nie wiem, cokolwiek. Jeżeli chcecie, że czymś się podzielić lub może macie jakieś propozycje do, nie wiem, do nagrania filmu czy do poprawy, dajcie mi znać. Chętnie, chętnie porozmawiam lub, prawda, zajmę się daną sprawą, jeżeli będzie ważna. Dlatego bardzo Was proszę i o, tak jak powiedziałem, o to, żebyście nie dali się zmanipulować nikomu. Ci, którzy czują jakąś potrzebę ze mną kontaktu, może poczujecie, że potrzebujecie jakiejś pracy, czy to z energią czakr, kundalini, czy inną, czy może z energią boskiego źródła, z kronikami Akaszy, lub może macie pytanie po prostu do kart. Zapraszam serdecznie do kontaktu ze mną przez mail, który macie podany przy rozwinięciu opisu tego filmu lub Przez komórkę. Z tym, że jeżeli chcecie przez telefon komórkowy, to najpierw napiszcie SMS-a, czy kim jesteście, czy z jaką sprawą, bo po prostu mogę nie odbierać nieznanych numerów i z reguły tego nie robię. Trzymajcie się. Dziękuję, że jesteście. Z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!